Teraz zagramy w Mining Simulator. Jak on tam wlazł? O. Idziemy tam głęboko. O! Wykopujemy. No. Mam nadzieję, że plecak nam się nie zapadł. O, tu jest jeszcze jedno takie. To ma dużą wartość. A to? O. A co jest tu? A to? O. To ma jaką wartość? 700. Dobra, to kupimy to. Kupimy sobie to. Ok. Ej, utknęliśmy chyba. Co? Jak mogliśmy tu utknąć? Tak to wykopię. To się było głupie. O, dobra. Jak się to tak. Jaka ja głupia. A to? 80. A to? 120. To bierzemy. Już nie będę mogła więcej. Co to za typek? Dobra. Okej. Dobra. Zaraz to wykopię. I wrócę tu później. No to mogę więcej?
Tak, to chcę wybrać. Sell. Idę sellnąć i idę, żeby coś kupić. Backpack. Ile taki backpack nowy? 45. 350. Ten. To poproszę ten. Ok. Macie jakiś taki. Stać mnie na ten. Dobra, to potem przejdę. To tu jest. To. Co tu jest? Jakie to małe. Dobra. Quest. Hi. Cześć. Hi to znaczy cześć, a reszta to już nie wiem, co to znaczy. I są. I, nie. Są już gotowi? Co? Nie wiem, co mam zrobić, ale. Ok. Skaczę! Przepaść. Bo dużo tutaj tych. Co to jest? Ile to kosztuje? Mało. Przecież tu nic nie widać. Jest węgiel, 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 widzę węgiel. O, co tam jest? Nie, to. O, nie, nie mogę tego. Mogę to? 700 to. Ok. O, tu jest to. Jeszcze lepszy sobie potem. O, już tu jest. Ej! Wow.
Nie kop tak, typek. Ciekawe, jak teraz stąd wyjdę. Będzie 1000 lat kopać. Ratunku! Ratunku! O, to mogę wykopać. Hu, hu. Mogę to warte 300. O. Może się wydostanę. Dobra. Węgiel. No opłaca się. Kopać. Po prostu tu utknęłam. A to? A to? Może jakoś się stąd wydostanę. Trzeba się jakoś stąd wydostać. Musi być jakieś stąd wyjście. Muszę to wykopać. Zanim to wykopię, skończy mi się miejsce w plecaku. No właśnie, wtedy stąd wyjdę. Dobra, tylko teraz muszę być cierpliwa. O! Super. Ile? O!
Dzień dobry, proszę nowy młotek. Za ile macie? Taki w miarę tani. Łopatę macie taką. Dzięki. I mamy backpack, czyli plecak. Jaki tutaj? Na żaden nas nie stać, dobra. To muszę skakać teraz. Ui. Teraz tu. Ui. No, gdzie ja jestem? No dobra, no nie mam co kopać. Dobra. A! Złoto! Były wcześniej diamenty. Ile tu jest rzeczy? To jeszcze. Opa. Se. Dobra. Mam nowy backpack. Chyba. Nowy kosztuje 1200. Dobra. Dobra. No to tym razem skoczymy za tym gościem. Tu skoczymy. O! Też mam łopatę. O, tutaj jeszcze jest wejście. Idziemy. Ło! Złoto!
Ej, ukradł mi złoto. Złodziej złota. Ej, ja chcę tu być. Nie będę chciała, to tam pójdę. Ziomek. Zbieram to. Masz tam coś ciekawego? O, ma. No to. Ma coś jeszcze? Ma. On kopie. Ja wydobywam rzeczy. O. Jeszcze to. Jeszcze to. To chyba nie. Dobra. Teraz wezmę tą skrzynię. Wow. Zabiorę sobie najpierw to. Tą. Żeby nas w tej kopalni nie zamknęli. Nie, na pewno 23. To jest godzina? Nie, godzin. Nie będziemy to nagrywać. Dobra, a teraz jak stąd można się wydostać? To. Zaczynamy update. To jesteśmy już tu. Dobra. Dobra. Ile za to? O, dobra. To na nową jakąś łopatę lub coś. To poproszę. Dobra. Lecimy, gdzie by tutaj tym razem skoczyć. Skaczemy tu. Tu. Powolutku musimy. Musimy skoczyć. O. I w którą rurkę?
Złoto. Obsydian? Ja tego zanim to nie wykopię. Ja niczego tu nie wykopię. Dobra, to wykopię. Tylko że to mało kosztuje. No idę to sprzedać. Jeszcze 90 za to. Dobra, idę. Zrobić. Zbieram to miejsce, tylko powoli, żeby nie wpaść nigdzie. Aby, żeby. O. Uhu. Tu jest węgiel. Dobra. Węgiel. Dlatego się tym korytarzem dokopiemy. Tak, temat. Dobra. Złoto, złoto, złoto. Najpierw wykopię to. Dobra, to już nic nie będzie. Muszę iść po to złoto. Skok do góry. Może najpierw to wykopię. Teraz to złoto. To złoto dużo kosztuje. Dużo na nim zarobimy. Wow. Ta skrzynia. No to co tu będzie? A, ile jest bloków? No. Dobra, nie wiem. Ok. Węgiel mamy. Co to? A, ktoś wysadził tutaj.
Gdzieś tu blisko. Ło, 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 ło. Teraz ja sobie wezmę najpierw jakiś backpack, plecak jakiś. Ten za 5. Ło, 7 O. Nareszcie było dobra. Ok. Dobra. Dobra, no to kończymy na dziś. Pamiętajcie, żeby dać lajka i subskrypcję. No i do zobaczenia i w następnym odcinku. Pa!